Dzień dobry. Dzisiaj taki dzień w sumie trochę malarski i taki w sumie mocno <laughs> zrób to sam te sprawy, bo zabrakło mi trochę taśmy malarskiej w tym dziennym pokoju, bo się zacząłem, no chcę to skończyć po prostu, zrobić sobie ten dzienny pokoik taki, żeby e, móc sobie normalnie w spokoju książkę poczytać, czy telewizję poglądać, coś takiego z ławą, tak żeby gości jakiś po prostu no zapraszać. <clears throat> No i sobie dzisiaj właśnie przy okazji kupna, czekajcie, taśmy malarskiej, taśmy maskującej. Chciałem kupić coś innego, nie? Taki zestawik robotyczny za dwieście pięćdziesiąt złotych, ale może się na niego skuszę, jak mi bursztyn, e, no jak mi bursztyn się uda, to wtedy czemu nie? Ale póki co za dwadzieścia dwa złote sobie wziąłem, kupiłem taki właśnie P Z L P jedenaście C z plastyka, model. Właściwie to dwa modele, bo tutaj jest R W D i R W D sześć i P Z P, P Z L P jedenaście C. I to jest chyba ten właśnie z muzeum, e, w Krakowie. Zaraz zrobię unboxing. Czekajcie. Tratatata. Dobra, no otwieraj się jedną ręką, kurde. Jedną ręką to można, wiesz co. Dobra. Otworzyło się i patrzymy. Tylko gdzie jest otwór? <laughs> Gdzie jest otwór? Dobra. No i patrzymy, czekajcie. Z tej strony czy z tej? Hopla, dobra. To z tej stronki. Chwila. O, super. Dobra, i patrzymy, co tam fabryka dała dobrego. No, ale badziewie. To jest. Ale badziewie. Dobra. Jeszcze chwila. Ale unboxing super. Nic nie ma, nic. W życiu nie widziałem tak kijowego unboxingu. Rys historyczny. Wykaz elementów. Poszczególne kroki. Tu legenda. Technologia montażu i, montażu i malowania dla początkujących. Fajnie. To będzie szybki model, bardzo szybki.
I tu S P A H N i A H L. I to jest właśnie ten R W D sześć. Ja już R W D osiem mam. To są właśnie kalki do niego. Spoko. A to P Z L P jedenaście C. Chciałem go sobie zrobić tylko w większej skali, ale po prostu tak jak ktoś jest początkujący, to będzie idealny model, żeby no złożyć go. I to myślę, że to będzie taki modelik no weekendowy. Ja sobie zmajstruję jakąś, jak, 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 jakieś coś, hmm, by <coughs> Zaraz jakie kolory są? Co to jest? Ciemnozielony, polski, khaki polski, ok, akurat mam. Green Mist, ok, dobra, spoko, te wszystkie farby mam, łącznie z tym rdzawym. Czemu nie łapiesz? Będę musiał telefon też wy-, wymienić, bo weź nagrywaj czymś takim, albo jakąś cyfrówkę sobie kupić. No dobra. I właśnie w ciągu weekendu chciałbym, nie wiem, w ciągu tych dwóch dni zrobimy to. Łaciata trójeczkę. Tak, to jest ły. Kurde. Dobra. Jest chujowy. No i tutaj jakość tych elementów jest uff, taka no plastikowa, plastikowa można powiedzieć. Dobra, jakieś te elementy szklane. Dobra, zrobimy. Ja teraz muszę pomalować pokój i pewnie po południu sobie siądę i zmontuję filmik. Tak więc wy zobaczycie pierwszą część. Takie szybkie malowanie, znaczy szybkie montowanie, malowanie i tak dalej. To nie jest takie pro-, takie trudne. Zaraz się widzimy. Przed rozpoczęciem o, malowania i w ogóle zabawy z modelarstwem, składania modelu, zrobiłem sobie takie coś z klocków. Niestety jeszcze statywu nie mam, jeszcze nie przyszedł, bo tam z mikrofonem jest taki fajny statyw. To coś takiego powstało. Myk, myk. Powinno być ok. Zobaczy-, zobaczymy zaraz. Dobra.
Mogłoby być troszeczkę bardziej pochylone. Dobra, dajcie mi chwilę. No, trochę podwyższyłem, kąt zmieniłem i patrzcie. Pstryk. Lego. Mamy sobie coś takiego. Zestaw elementów. Fatalnej jakości, nie? On, one są. Tu mamy krzesełko. To to jest prawdopodobnie... Tak. Jest szybka. Ale widzicie, tutaj są jakieś takie straszne, dziwne nadlewki. Dobra. No plus jeszcze kalkomania. Zaraz się rozłożę ze sprzętem i będziemy powolutku lecieć według instrukcji. Dobra, zaraz wracam. No dobrze. Czyli tak, mam wszystko przygotowane. Pędzelek modelarski. Takie, taka pinceta modelarska, bardzo fajna. Wstążki do wycinania części. Nożyk Excelowy bardzo dobry. On kosztuje, nie wiem, dziesięć złotych, tak samo jak pozostałe części. Tutaj mam e, z Aktoma pilnik, bo każdą część trzeba będzie odpowiednio spiłować, to zaraz. Zestaw farb, klej z Revella, akurat taki, który miałem pod ręką. I teraz zabieramy się za wycinanie pierwszych części. Pierwszą częścią będzie tutaj śmigło oraz ochrona silnika. I wycinamy przy brzegu delikatnie. I część numer trzy, czyli wydaje mi się, że to jest oto. No dobra. Lecimy na Szczecin. Stryk. Dobra. Wycięta. Szukamy teraz różnych nadlewek, nie nadlewek. Jest ich tutaj troszeczkę. I spiłowujemy. Wszystko musi być w miarę płaskie i wygładzone.
Dobra, dobra. Ta część jest ok. Ta część ma tutaj, tutaj ma nadlewkę w tym miejscu, więc trzeba będzie ją delikatnie usunąć. Sprawdzamy tutaj, czy nie ma jakichś śladów. Ok, tu są nadlewki, więc je również usuwamy. Dobra, i po sprawdzeniu, że już nic nie ma, bierzemy pilnik i piłujemy. I wyrównujemy wszelkie powierzchnie. Dobra. Teraz to nieszczęsne śmigło. Ono ma strasznie dużo różnych bardzo dziwnych, no na przykład tutaj nadlewek, więc je usuwamy. Hop, nie ma. Ale to jest właśnie cecha plastyka, że on właśnie ma takie strasznie słabe linie i zostaje zawsze strasznie dużo syfu, z którym trzeba sobie poradzić. Niektórzy modelarze celowo kupują tego typu tanie zestawy, bo dla nich to zmierzenie się z zmierzenie się z takimi usterkami technicznymi jest jakby dodatkowym wyzwaniem. Dobra. Dobra. Teraz musimy pomalować to na H trzydzieści trzy, czyli czarny mat. Ok. Mamy tutaj sobie czarną farbkę. Poczekajcie, zobaczę tylko, jaką ma jakość. Eee, ujdzie. Ujdzie. Tylko muszę wziąć i rozbełtać ją. Do tego celu najlepiej służą normalne wykałaczki, najzwyklejsze. Rozbełtujemy.
I mamy śliczny czarny kolorek. No, farby akurat akwarele tak mają. Akryl, akryle znaczy się, Boże, dobra. Co robimy dalej? Dalej wyciągamy pędzel. Hehe. I hop, malujemy sobie. Trzeba wziąć troszeczkę wody. Ok. Pyk. <clears throat> Nakładamy farbę i sobie malujemy pędzlem na kolor czarny. Wszystkie części. Krycie ma nawet ok. Bardzo dobre. I chyba nawet nie, będzie, nie będziemy musieli wziąć i używać farby podkładowej. Krycie jest ok. Hmm. Czy jest ok krycie? A raczej tak. Raczej. Jak się tak spojrzy, to jest bardzo fajna czarna farbka. Hop, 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 hop. I sobie malujemy na kolor ciemności. Tu też. A polecam Wam się wybrać do Muzeum Lotnictwa w, w Krakowie, bo tam właśnie jest jeden z tych egzemplarzy, jest jeden z takich no, najbardziej, najlepiej zachowanych egzemplarzy, tak zwana właśnie ta trójeczka haki. Ok, mamy sobie coś takiego. Teraz sobie będziemy malować ten oto silnik. Właściwie to wnętrze silnika również na czarno. Staram się to w miarę szybko zrobić, bo też szkoda pamięci, żeby się pamięć nie skończyła.
Hop, hop, hop. O, i po paluszku. Hop. Z tej strony ok. To teraz z drugiej. To są jakieś elementy. Nie będzie ich widać, nie? Ale dla własnego spokoju sobie malujemy. Ok. Ok. I fajnie. Ten elemencik nie będzie widoczny, ale dobra. Też pomalujmy. Hop, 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 hop. Super. Nie, taki malutki. I po wyschnięciu, a wyschnięcie, na wyschnięcie trzeba czekać jakieś, no w sumie dwie trzy godziny. No tak najlepiej, nie? Po wyschnięciu tych elementów przykleję je. I teraz okej, dobra, mamy sobie, y, mamy sobie czarny pędzel, znaczy pędzel w czarnej farbie. I co musimy zrobić z nim, żeby jak, żeby zachował jak największą żywotność. Bierzemy sobie, wlewamy w jakąś buteleczkę, no wódeczkę, zwykła wódeczka, nie? Tu jest, znaczy to jest akurat butelka po, po, po jakimś poliakrylanu, po, poliakrylano sodu czy czymś takim. Kiedyś się bawiłem w małego chemika. Taka zabawka, ale w środku, no, jak się powącha, to jest wódeczka. I wkładamy tam pędzel do środka, majtamy, czekamy, aż się rozpuści ta cała farba, jeszcze świeża. I jak już skończymy, to wyciągamy pędzel. Jak widzicie, jest już on, powrócił do swojej barwy, barwy naturalnej, czyli taka, taka barwa włosia. Bierzemy sobie to i taką zwykłą, zwykły kawałek papieru toaletowego i udajemy, że malujemy. Dzięki temu wyciągamy resztę farby z pędzla. Dzięki temu pędzel naprawdę długo zachowuje świeżość. Dobra. I teraz sobie przejdziemy do... Tego nie pijemy.
Do punktu numer dwa, w którym mamy e, kadłub oraz kabinę pilotów i krzesełko. Dobra, mamy sobie krzesełko, to jest ta część. Sprawdzamy, czy nie ma nadlewek. Tu jest jakaś taka mała nadlewka. Ok, to ją zaraz spiłujemy. Za każdym razem, każdą część trzeba bardzo ładnie i dokładnie obejrzeć, czy nie, nie ma właśnie tego typu niespodzianek. Jeszcze jest troszeczkę, to ją tam dziabniemy. Ok. Syfu się zrobiło, ok, dobra, dobra. No i dopiłowujemy. No i ok, jest w miarę dobrze. Tutaj są różne dziwne zadziory poprodukcyjne z, wytła- z, wy- z procesu wytłaczania plastiku. Tutaj też trzeba poprawić. Ok, jest w miarę poprawnie. Krzesełko mamy i patrzymy teraz na pół, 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 numer sześć. A numer sześć to jest oto. Tak, z tego co się nie mylę. Nie. Niby tak. Ale to nieźle pokazali na instrukcji. Okej, dobra. Ale zrobimy zgodnie z instrukcją, czyli zgodnie z tym, o tym tutaj. Widzicie, tutaj też są różne nadlewki. Jest to bardzo słabej jakości model, ale dla początkujących jest na tyle nieskomplikowany i na tyle tani, że możecie sobie... No, on, on będzie o takiej wielkości, że możecie sobie po prostu poćwiczyć na nim różne fajne rzeczy. Dobra, sprawdzamy, sprawdzamy. Tutaj oczywiście nadlewki. Nadlewki. No i czuć, że ten plastik, no cóż. Ale do takiej zabawy YouTube'owej, żeby pokazać wam, jak to się robi, to jest super. Oczywiście całość trzeba przeszlifować. Hop, hop, hop. Szlifujemy.
No i fajnie. Subcio. To jest. I H pięćdziesiąt. Musimy pomalować farbą H pięćdziesiąt. A H pięćdziesiąt to jest szaro-zielony metalik. Szaro-zielony metalik, dobra. Niech to będzie deep green, powiedzmy. Tą farbą. Tylko oczywiście do, do niej potrzebuję jeszcze innej wykałaczki. Każda farba powinna mieć swoją wykałaczkę generalnie. Oddzielną. Żeby nie mieszać. Czekajcie, ile to już czasu Mirek gada. A, spoko. I to chyba podzielę na jakieś odcinki, bo to... No, szkoda karty. Szkoda karty. Dobra. Tak mnie po prostu dzisiaj natknęło, jak zobaczyłem ten model, to czemu nie, czemu nie spróbować. Akurat chciałem sobie zrobić P Z L jedenaście C. No to sobie robię. Okej. Ściągam farbę z wykałaczki pędzlem. Maluję środek. To sobie o tak. I to będzie ta część widoczna, ta część kadłubowa. Znaczy ko-, kokpitowa, o. Hop. I sobie malujemy. Prawdopodobnie potrzeba będzie jeszcze jedną warstwę tej farby, chociaż to jest Tamiya, więc ona bardzo dobrze kryje. Nawet pod światło wygląda już super. Zgodnie z instrukcją, zgodnie. Dobra. I malujemy tutaj. Tutaj. No dobra, jest zacnie. Tu, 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 tu. Dobra. I samolot ma dwie połówki kadłuba, nie? Tu od razu weźmiemy sobie, zrobimy drugą połówkę.
No bo robienie jednej połówki to jest, mija się z celem czasami. Tutaj są takie ohydne kółeczka, to są właśnie po tych, są właśnie poprodukcyjne. Tutaj po prostu wytł-, maszyna wytłaczająca trzymała formę. I to jest fe. Bardzo fe. Dobra. Dobra. No okej. Co możemy zrobić? Wrzućmy tutaj do wody pędzel. Wrzućmy do magicznej mikstury ten pędzel. Nie, jest tutaj taki zielony. I trzeba trochę po-, pobełtać. No. Pobełtajmy. O, H sto trzydzieści trzy, czyli ten fotel również trzeba będzie pomalować na kolor. O, czekajcie. Rust. Dobra. Mam tutaj sobie taką farbkę od taty. I zaraz pomalujemy jeszcze fotelik. Tu, dobra. I to chyba na ten pierwszy strzał to będzie tyle. Ja jeszcze mówię teraz, nie wiem, nawet i dziesiątej nie ma. Nie, właściwie to jest już prawie dwunasta. Okej. Ale kolejne ujęcia z dnia robót. Już po pomalowaniu tej całej emalii. Hmm. Da, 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 da. Po pomalowaniu fotela, no, zrobię kolejne podejście po południu i potem wieczorkiem jeszcze. Tak, żebyście mieli całkowity obraz tych robót, jak to wygląda po prostu. Ja też tutaj robię to ta, tak zwanie bez udziwnień, nie? Czyli robię tak, jakbym się zabierał za to, robiąc, no, po raz pierwszy ten model. Zgodnie z instrukcją, bez niczego. Tak po prostu.
Hmm. To to jest chyba emalia, dobra. Ja no konsystencję ma ok. Stara farbka. Rewelowska. Dobra, może być. Na pędzel wystarczy to, co, na fotel wystarczy to, co jest właśnie tutaj na, na tym. Pozwólcie, że to sprzątnę. Porządek w warsztacie jest bardzo ważny. I nakładamy. Mamy sobie farbkę, nakładamy ją i malujemy ten fotelik. Oczywiście fotel trzeba też przytrzymać sobie. Puh, z nim się zajdzie trochę. Dobra. Przytrzymujemy jedną ręką. Chodź tu. Dobra. Drugą sobie bierzemy tą farbkę i mamy coś takiego. I sobie malujemy fotelik. Na kolor właśnie taki skórzany. Ze wszystkich stron. Tak, żeby powstała taka jedna normalna warstwa. Ja go będę i tak będę musiał go domalować troszeczkę później. Ale o tak jest całkiem sympatyczny. Szkoda, że do tej czapli nie dodali tych. Nie dodali. P, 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 P. To jest czapla? Szkoda, że, że do tego P Z L jedenaście C nie dodali żadnych ludków, nie? Bo one fajnie wyglądają. Fajnie by wygląda, wyglądały. W takich skórzanych kapotkach, nie? Bardzo fajnie. No i tak to wygląda sobie. Dobra. I teraz musimy sobie poczekać jeszcze, aż sobie ta część wyschnie. Tak samo jak i pozostałe. Czas schnięcia emalii to no, no też tak trzy godziny. Powinno być już ok całkiem. Dobra, leż. Dobra. I do wody. I do wody. Jak na pierwszy strzał jest całkiem ok. Jeszcze sobie zaraz dotnę kadłub i widzimy się po południu. Trzymajcie się, hej.